Witam w prezentacji i montażu 108 numeru Poloneza 1500 od Deagostini. Numer ten zapakowany jest w cienką folię. W tym numerze otrzymujemy podsufitkę.
W tym numerze otrzymaliśmy podsufitkę, a do niej zostały przymocowane daszki przeciwsłoneczne. Po montażu części ze 108 numerów mamy zmontowane nadwozie z drzwiami i pokrywą bagażnika, pokrywę komory silnika, podsufitkę z daszkami przeciwsłonecznymi, 5 kół z 4 kołpakami, światła, pilot, przedni zderzak, przednią część z grillem, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, komorą silnika z silnikiem i jego elementami, elektronikę, deskę rozdzielczą z kierownicą, dywaniki, fotele, kanapę, bagażnik, układ wydechowy i hamulcowy. Numer jest w kolorze zielonym. W tym numerze Światowy Samochód Roku, czyli o Talbot Horizon. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zdjęcie modelu. Światowy Samochód Roku. Konkursy na samochód roku są organizowane od roku 1964. Plebiscyt od początku miał mieć demokratyczny charakter i jasne, przejrzyste zasady. Wybór laureata powierzono dziennikarzom z całej Europy. Ci przyznawali punkty swoim faworytom. Po zliczeniu punktów okazało się, które auto zwyciężyło.
Kontrowersji i tak jednak nie zabrakło. Pierwszym zwycięzcą konkursu został Rover 2000 serii B6, który o 11 punktów wyprzedził legendarną niemiecką limuzynę Mercedes W100 Pullman. W następnych plebiscytach patent na wygrywanie zdobył Fiat, który triumfował w latach 1966 Fiat 124, 1970 Fiat 128 i 1972 Fiat 127. Zwycięstwa małych i średnich wozów z przednim napędem i sporym potencjałem na hit rynkowy przeplatały się z wyborem samochodów luksusowych i niedostępnych dla większości klientów. Drogie auta zdominowały rywalizację w latach 70., kiedy wygrywały Mercedes-Benz klasy S 1974 rok, Citroen CX 1975 rok, Rover 3500 i SD1 1977 rok i Porsche 928 1978 rok. Zdjęcie Talbot Horizona, który zadebiutował jako Chrysler Simca w 1977 roku, nadwozie zaprojektowane w Wielkiej Brytanii przez Roya Exe, wpisało się w modę na kanciaste hatchbacki z końca lat 70. W tym samym czasie podobne samochody wypuściły takie firmy jak Opel, Lancia i Mazda. Mamy zdjęcie i informację, że w 1982 roku pod maską Horizona zadebiutował silnik wysokoprężny typu XUD. W późniejszych latach jednostki napędowe tego typu zamontowano w ponad 7 milionach aut. Talbot był pierwszą marką, w której samochód pojawił się słynny diesel. W tym samym czasie Horizon przeszedł mały lifting, dodano do niego więcej czarnych elementów z tworzywa sztucznego. Mamy zdjęcie pierwszego egzemplarza późniejszego Talbota. Wyprodukowane do 1970 roku, nosiły znaczki Chryslera lub Simki. Na zdjęciu widać wersję 1.5 SX, najlepiej wyposażoną, z komputerem pokładowym i deską rozdzielczą wykończoną drewnem.
Zdjęcie informacja, że Horizon był jednym z pierwszych samochodów projektowanych z myślą o rynku europejskim i amerykańskim. W USA i Kanadzie występował jako Dodge Omni na zdjęciu oraz Plymouth Horizon. Samochody różniły się od europejskich wersji przodem, wnętrzem i silnikami. Produkcja trwała do 1990 roku. W sumie w USA powstało niecały milion Horizonów. Zdjęcie informacje, że do Polski nie sprowadzano oficjalnie Talbota. Pewna liczba Horizonów pojawiła się u nas wraz z otwarciem granic na początku lat 90. Wówczas mnóstwo używanych samochodów trafiło do Polski w związku z ograniczonym popytem za zachodnie wozy. Nie wytwarzano już aut pod marką Talbot, więc te pojazdy były tanie i łatwo dostępne. Mamy zdjęcie i informację, że Talbot Horizon nie należał do wielkich hitów sprzedaży, lecz przez kilka lat znajdował kupców. W Wielkiej Brytanii był najlepiej sprzedającym się pojazdem koncernu PSA. Zdobył także popularność w Hiszpanii, gdzie wytwarzano go w fabryce Barreiros w Madrycie. Mamy zdjęcie informację, że nowoczesna sylwetka, wygodne i luksusowe wnętrze, świetne wyposażenie i fakt, że Horizon był oferowany również na amerykańskim rynku, sprawiły, że pojazd zdobył tytuł samochodu roku 1979. Chrysler Simca wyprzedził Fiata Ritmo oraz Audi 80 B2. Zdjęcie informacji, że Talbota Horizona oferowano do 1986 roku, wyprodukowano 869 tysięcy egzemplarzy, do nich należy dodać pojazdy powstałe w fabryce Valmet w Finlandii, prawie 18 tysięcy. Samochód został zapamiętany jako dobry, luksusowy hatchback. O swój kawałek tytułu walczył z Lancią Deltą i lepszymi wersjami Opla, Forda i Volkswagena. Początkowo w branży motoryzacyjnej działało setki przedsiębiorstw. Po II wojnie światowej wciąż powstawały nowe firmy. Następnie trend się odwrócił i zaczęło dochodzić do konsolidacji, przejęć i unifikacji. Tym samym wiele marek samochodów odeszło w niepamięć.
Zdjęcie i informacje, że po przejęciu europejskich fabryk Chryslera przez koncern PSA Peugeot Citroën na nadwoziach samochodów amerykańskiej firmy pojawił się znaczek Talbot. Talbot był znaną marką zarówno we Francji, jak i Wielkiej Brytanii. Zapewne z tego powodu nowy właściciel ją wykorzystał. Mamy dane techniczne Chrysler Simca Talbot Horizon LS. Jego wymiary. Mamy instrukcję montażu z pokazaną częścią i jej opisem. Mamy instrukcję montażu i pokazaną podsufitkę po montażu. I zdjęcie modelu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli elementy wyposażenia wnętrza. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.